Musimy żądać debanderyzacji, czyli z przestrzeni publicznej muszą zniknąć place, tablice, pomniki, ulice poświęcone zbrodniarzom. Musi się zmienić polityka historyczna, szkolnictwo, podręczniki, Wikipedia ukraińska, gdzie wszystko od początku do końca jest zafałszowane.
Jak zakłamywano historię Powstania Warszawskiego? Kto za tym stoi? Komu i czemu to służy? Na te i inne pytania odpowiadają książki Leszka Żebrowskiego Paszkwil Wyborczej oraz Warszawa 44. Polecamy również w poszerzonym pakiecie Powstanie Warszawskie.
Kolejna rocznica tego, co nazywamy rzezią wołyńską czy ludobójstwem ukraińskim, 11 lipca 2022 roku przeszła do historii. Ale jak przeszła? Związane z tym były wielkie oczekiwania, wielkie nadzieje, były zapowiedzi, że tego dnia wydarzy się coś bardzo niezwykle istotnego. Nawet moja ulubiona gazeta deklarowała, że prezydent Zełenski ma przygotowane przemówienie, gdzie odniesie się do ludobójstwa, że jednak to zrobi. Nic takiego miejsca nie miało. Czyli czy mamy kierować się słowami pewnego rabina, który w polskiej telewizji swego czasu, nie tak dawno, powiedział, o czym mamy mówić, a o czym nie powinniśmy mówić. On stwierdził tak: mądrzejsze jest o tym nie wspominać, to wcale nie jest podobne, czyli niepodobnie jest o czymkolwiek niekorzystnym mówić. W tym przypadku o sprawach polsko-ukraińskich. I jeśli weźmiemy pod uwagę, że to jest tak bolesna rocznica, że sprawa jest niezałatwiona od kilkudziesięciu lat i nie widać możliwości jej załatwienia, to jak możemy traktować oficjalną propagandę, jeśli Telewizja Polska puszcza tego dnia komedię Halo Szpicbródka? Możemy się tylko i wyłącznie pośmiać. Z kogo? Z czego? Z siebie. Z tego, czego oczekujemy. Jeśli czołowy propagandysta, człowiek o wielkich gabarytach, ale niestety i wszystko inne ma mniejsze, potrafił powiedzieć w tejże polskiej telewizji, że to były takie grupy, które to robiły. No, grupa to jest grupa, to jest coś małego, to nie jest olbrzymia społeczność, to są dziesiątki tysięcy zbrodniarzy, morderców z siekierami, piłami, nożami, z widłami, a to były takie grupy. I tak po kolei. Do tego dochodzi premier Mateusz Morawiecki, który wymyślił rzecz następującą. No, to jest jednak osiągnięcie umysłowe. Spadkobiercą UPA jest ruski mir. I to nawet Ukraińców rozwścieczyło. Wystarczy poczytać ich dyskusję, oni są wściekli. Przecież UPA istnieje.
Istnieje organizacja ukraińskich nacjonalistów. Te zawiązki tych organizacji są, ale przede wszystkim jest cały czas ideologia. To też się da zwalić na Putina, czyli co, przyjechał Putin w 43, mówi, no towarzysze Ukraińcy, my się za was przebierzemy, zrobimy tu rzeź, a wy na tym skorzystacie. Gloryfikacja banderyzmu szeroko pojętego, czyli UPA, OUN, jest ideologią państwową na Ukrainie. I tego się jak na razie nie możemy spodziewać, że w jakikolwiek sposób pozbędziemy. Dlaczego? Dlatego, że jeśli prezydent sąsiedniego państwa, które jest w potrzebie, jest udzielana polska pomoc, nie tylko polska, ale polska na ogromną skalę, proporcjonalnie żaden inny kraj tyle z siebie nie daje. 7 marca 2022 roku prezydent Ukrainy stwierdza buńczucznie: nigdy nie atakowaliśmy innych państw, nie zajmowaliśmy cudzej ziemi, nie mordowaliśmy innych ludzi. Czyli co? Sami się pozabijali, sami się zakopali w jakichś tam jamach, jeszcze specjalnie nie oznaczyli, żeby ich nie można było znaleźć i wszystko w porządku, tak? Nie, tu nic nie jest w porządku. Nam nie wolno o tym zapomnieć i cały czas te pojękiwania. Nie o zemstę tu chodzi. Jak to nie? Oczywiście, że tak. Zemstą jest domaganie się sprawiedliwości. To jest pewien wymiar zemsty, wymiar cywilizowany. Popełniłeś zło, dokonałeś zbrodni, my się domagamy rozliczenia, domagamy się sprawiedliwości. Dla zbrodniarza to będzie oczekiwanie zemsty. Przecież powinniście nam darować. Wystarczy, że może kiedyś kiwniemy głową, powiemy, czy bąkniemy pod nosem przepraszam i będzie po sprawie, prawda? Nie, nie będzie. Dlatego jeśli nie było żadnych wystąpień po stronie ukraińskiej nawiązujących do tych wydarzeń, mówiących o tych wydarzeniach, to znaczy, że wszystko ma się tak zmienić, żeby się nic nie zmieniło. I tak się dzieje. Rocznica przeminęła, sprawa się rozpłynie, będzie rozmyta i będziemy czekać za rok do następnej rocznicy. Obchodów nie objął patronatem, społecznych obchodów, gdziekolwiek, jakichkolwiek dotyczących zbrodni ludobójstwa, nie objął patronatem prezydent Polski. Nie było tego wcześniej, nie ma teraz i wszystko na to wskazuje, że też nie będzie. W 2008 roku, w 65. rocznicę powołania UPA, prezydent Lech Kaczyński, ówczesny prezydent, objął patronat nad takimi obchodami, ale na żądanie, bo wątpię, żeby to była zwykła prośba, strony ukraińskiej, ten patronat cofnął, ale zrobił coś w zamian. Co takiego? Przyjął patronat nad Festiwalem Kultury Ukraińskiej w tym samym czasie. No wot kultura, czyli co? Święcenie noży, siekier, pił, to jest ta kultura i nad tym można patronat objąć, a nad wydarzeniem, które dotyczy setek tysięcy ludzi zamordowanych w najbardziej okrutny sposób, jaki sobie można wyobrazić, na to już patronatu nie ma. I wszystko na to wskazuje, że nie będzie. Do tego te pokrętne wyjaśnienia. Ambasada ukraińska w Polsce. Czcimy pamięć niewinnych ofiar straszliwych czasów na Wołyniu. Co, czasy mordowały, czyli zegarki po sowiecku? To były czasy winne, czy ludzie w tych czasach? I zarówno wcześniej, jak też później. Ta ideologia, która do tego prowadziła, jest jednoznaczna. Oni nie ukrywali, o co im chodzi. Już w 1942 roku, jeszcze przed Wołyniem, w jednym z biuletynów organizacji ukraińskich nacjonalistów możemy przeczytać: jesteśmy świadomi tego, że nasze ostateczne zwycięstwo zależne będzie od stopnia naszego aktywizmu, od zdecydowanej woli kroczenia ku niemu po górach cudzych i obcych trupów. Po tych górach polskich trupów oni kroczyli i kroczą, bo jeśli się nie chcą od tego odciąć, nie chcą o tym rozmawiać, to znaczy, że to trwa cały czas. To jest. Mamy mnóstwo różnych dziwnych ludzi w Polsce atakujących nas i występujących z pozycji jakiejś uczoności. Oto jakiś doktor Frank Zalewski nagrywa jakieś swoje wynaturzenia, twierdząc, że to wszystko było nie tak, on wie lepiej i on opowiada. Ludzie są tumanieni. Ludzie pytają, no ale tak, ale ten Frank Zalewski to tak mówi zupełnie inaczej niż pan. Co z tym zrobić? A gonić tych wszystkich fałszerzy, wytykać im na każdym kroku, nie pozwalać na to, żeby robili, co tylko chcą. Oni by chcieli, żebyśmy my całkowicie o tym wszystkim zapomnieli. Nam zapomnieć nie wolno, ale jeśli mamy dywersję wewnętrzną w naszym państwie, jeśli prezydent Andrzej Duda mówi, że cała historia jest nieważna, jak to cała? W dodatku nieważna. Jeśli w tych samych dniach mówi o historii Holokaustu, że nigdy o tym nie wolno zapomnieć, to po pierwsze nie cała, nie wszystko jest nieważne, tylko nasza historia ma być nieważna. A biorąc pod uwagę, co kiedyś powiedział w Kielcach w 2016 roku, że od 1000 lat mamy wspólne państwo Polin, to znaczy, że trzeba w to włączyć społeczność żydowską, że Ukraińcy mordowali, i tak przecież było, nie tylko Polaków. Strona żydowska, dzisiaj instytucje żydowskie, międzynarodowe oskarżają Ukraińców o śmierć czy współudział w zadawaniu tej śmierci aż 450 tysięcy Żydów. I tu może powstać wspólny front.
Nie wolno się od tego odcinać, nie wolno się od tego odżegnywać, trzeba to przypominać, trzeba o tym mówić. Nie pozwalać na tą fałszywą narrację, bo również 3 maja 2022 roku prezydent Andrzej Duda mówił tak. W ostatnich stuleciach na wspólnym stole między Polakami a Ukraińcami leżał karabin, topór, broń. A dlaczego nie dodał tego, co naprawdę leżało? Czyli widły, noże i piły. Nie tylko na wspólnym stole, bo te narzędzia zbrodni były w polskich głowach, w polskich klatkach piersiowych, w polskich plecach. Natomiast na stole bardzo często Ukraińcy, mordując niemowlaki, rozpłatywując im brzuchy, wypuszczając jelita na zewnątrz, układali na półmiskach i nazywali to polska uczta, że Polacy ucztują, zjadają własne dzieci. Jeśli na to wszystko przyzwalamy, jeśli tylko i wyłącznie skamlemy, prosimy o to, co powinno nam być dane, to nie dostaniemy nic. Nie możemy rozmawiać z pozycji na kolanach, że my we wszystkim ustępujemy. Mamy nie tylko mówić prawdę, ale mamy domagać się tej prawdy. Pamiętajmy o tym, że zbrodnia ludobójstwa popełniona na Polakach, na tamtych terenach, nie tylko w 1943 roku, ale od początku, od roku 1939, to jest działanie na rzecz Związku Sowieckiego. Czerwona Rosja i Trzecia Rzesza Niemiecka korzystały na ludobójstwie ukraińskim. Tu Ukraińcy byli sojusznikami, bardzo wiernymi, specyficznymi, obu ideologicznych mocarstw zbrodniczych, Trzeciej Rzeszy Niemieckiej i Związku Sowieckiego. Bo mordując Polaków, wyręczali z tego Einsatzgruppen niemieckie i wyręczali z tych czynności formacje NKWD. Działali na rzecz tych, którzy rzekomo byli ich wrogami, czyli pomagali swoim własnym wrogom. Dlaczego? Bo Polaków uważali za jeszcze większych wrogów. Bez przypominania tego, my tego nigdy nie zrozumiemy. Nie możemy występować z pozycji na kolanach. Musimy podnieść wreszcie głowę, musimy wstać z kolan i żądać, nie prosić, ale żądać. Ale to ma być żądanie zupełnie inne niż 11 lipca tego roku przejawił prezydent Andrzej Duda do rodzin kresowych, rodzin ofiar i do księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. On się zwraca, nakazuje właściwie, żeby ważyć słowa, żeby broń Boże ktoś się nie wyrwał do mikrofonu i na przykład nie użył słowa ludobójstwo. Ważyć słowa. Taki ważniak, tego nie wolno zrobić, to jest jego rolą. On o tym powinien powiedzieć.
I to oczekiwanie z naszej strony, żądanie, żeby o tych sprawach mówić normalnie, po tych 30 beznadziejnych latach, kiedy nie załatwiliśmy nic, dając siebie wszystko, musi przejść na wyższy etap. Musimy żądać debanderyzacji, czyli z przestrzeni publicznej muszą zniknąć place, tablice, pomniki, ulice poświęcone zbrodniarzom. Musi się zmienić polityka historyczna, szkolnictwo, podręczniki, Wikipedia ukraińska, gdzie wszystko od początku do końca jest zafałszowane. Musi paść to słowo, że to było ludobójstwo. Musimy szukać, demaskować sprawców po nazwiskach, nawet jeśli nie żyją. To są sąsiedzi tych, którzy zginęli z ich rąk. My to musimy poznać. I uznanie olbrzymiego rabunku na olbrzymią skalę wtedy, bo ofiary nie zostały tylko zamordowane w okrutny sposób, a zostały doszczętnie obrabowane. Gwałty, masowe gwałty, dzieciobójstwo, rola Kościoła grekokatolickiego. Nie może być tak, że my o tym wszystkim zapomnimy, że nie będziemy o tym mówić. W imię czego? Jak mamy zapomnieć tak głębokie zadane rany? Jeśli przez 30 lat, nie mówię o tym, co było wcześniej, ale przynajmniej przez te ostatnie 30 lat strona ukraińska nie wykonała jakiegokolwiek gestu, jeszcze neguje w dodatku, że te zbrodnie nie były popełnione, albo może mało ich było, a poza tym były symetryczne. No jak Polacy nas mordowali, no to my tam czasem odpowiedzieliśmy. I to jest taka zabawa w kotka i myszkę. Ale my to jesteśmy myszką. Nas tą łapą kotek pogania, przesuwa z miejsca na miejsce, zanim ją zagryzie, skonsumuje. Czy na to mamy czekać? Musimy się domagać. W takiej sytuacji jak teraz, bo jeśli Ukraina wygrywa, jeśli cały czas te komunikaty wojenne są prawdziwe, że oni się bez przerwy posuwają naprzód i Moskwę biją, to jaka będzie sytuacja, jak podejdą pod Ural albo na przykład pod Bajkał z pozycji siły, jak będą z nami rozmawiać? Lepiej sobie tego nie wyobrażać.
Jak zakłamywano historię Powstania Warszawskiego? Kto za tym stoi? Komu i czemu to służy? Na te i inne pytania odpowiadają książki Leszka Żebrowskiego Paszkwil wyborczej oraz Warszawa 44. Polecamy również w poszerzonym pakiecie Powstanie Warszawskie.
Trzeba czasami to przypominać, dlatego że inaczej zostaną o nich same pozytywne rzeczy. Już Gazeta Wyborcza o to zadba. Kto nie przeczyta w Gazecie Wyborczej, nie będzie wiedział, a jeśli będzie wiedział coś innego, jeśli będzie negował to, co będzie w Gazecie Wyborczej, to będzie mowa nienawiści. Więc bez mowy nienawiści, ale mówmy prawdę.